Cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy. Ja nazywam się Broda, to jest Angry Birds Epic. Dawno nie było tej gry, także wracamy z powrotem do niej. Tu mamy, jak widzicie, jakieś jest tutaj... Wow, dostajemy Shop Offer Name. Co to jest? Dostaniemy tyle monet? Co? Moi drodzy, coś się chyba zbagowało, bo nie chcę wierzyć, że to coś takiego dostaliśmy. W ogóle gra mi się zacięła teraz. No nie wierzę, że mnie złapaliście na tym. A, busted. Patrzcie, ile tych złotych monet byśmy dostali. Coś chyba nie tak. Halo, gra mi się teraz zacięła. No tak to być nie może, słuchajcie. Weźmiemy sobie wasze komentarze przy okazji. I zdjęcie. Tak, proszę bardzo. No ale słuchajcie, co ja mam teraz zrobić? Gra mi się nie działa. Boże, nie chcę Lego. Lego, ja chcę Epika. I co? Nie mogę wyjść z niego. Dobra. No nic, moi drodzy, zrestartujmy w takim razie sobie. Musimy zrestartować sobie BlueStacka, bo nie wiem, co się stało. Było to bardzo dziwne, słuchajcie. I zaraz lecimy z tym. Muszę odpiąć tutaj jeszcze pendrive'a. Dobra, i lecimy jeszcze raz. Niech się załadują nam Angry Birdsy. Dziwna rzecz. Nie wiem, czy dajcie znać, czy też mieliście taki błąd. Witold, Brod, na setny odcinek z Angry Birds Epic zrób specjal, że będziesz odwiedzał nasze Angry Birds. Pozdrawiam i moja łapka w górę. Kiedy pack opener for food? No pomyślę nad tym. Dobra, dobra myśl w sumie. Dobra propozycja z twojej strony. I myślę, że tak zrobimy, że na setny odcinek z Angry Birds, jeżeli <laughs> będę pamiętał, mam nadzieję, będziemy, słuchajcie, właśnie odwiedzać wasze Angry Birdsy. Będziecie się mogli pochwalić waszymi zdobyczami, waszymi itemami. Dziękuję za łapkę w górę. Nagrasz grę Trackmania United Forever, proszę. Jakubie, pomyślę nad tym. Dobra, mamy tutaj dodatkowe rzeczy. Okej, no i właśnie to jest to, tylko że shop offer long name, to coś jest tutaj zepsute. Nie mówcie mi, że jak wchodzę do tego sklepu, coś mają zepsute z tą grą. Serio, no i będę musiał znowu zrestartować. No przecież to jest chore. Żeby tak poważne studio nie ogarniało tej gry, to jest bardzo niedobre, że takie, nie wiem, popularna gra, bardzo popularna seria gier, no a twórcy tak strasznie to skopali. No ale cóż, włączę to jeszcze raz i sobie pogramy już tym razem, mam nadzieję, w te Angry Birdsy. Moi kochani. Zaraz niech się załadują. Pomyślę nad tą grą Trackmania, zobaczymy, Jakubie. Wszystko w swoim czasie. Piotrek, mam suchara na dobranoc. Jak się żegna wąż? Oj, coś czuję, że to będzie mocne. Coś czuję, że to będzie mocne. Jak się żegna wąż? Ja już się zwijam.
No, to należało w sumie umieścić tutaj, moi drodzy. Nieźle, <laughs> fajny suchar. Dość śmieszny. Dobrze, moi drodzy, lecimy dalej. W takim razie już nie przejmujmy się tym sklepem. Nie będę tam wchodził, bo widzę, że mają jakieś problemy. To jest tak naprawdę jakaś pułapka. Więc dobra, skorzystajmy z, moi drodzy, z oferty tutaj u Orła. Być może coś kupimy ciekawego. Zaraz to zobaczymy. Co my tu mamy? Niech będzie tak. Proszę bardzo. A wykupimy wszystko. Czemu? Jezu, kupiłem coś za złote monety. Nie wierzę w to. Normalnie nie wierzę w to. Jaki fail, co ja zrobiłem? Nie, straciłem tyle złotych monet. I co ja teraz bardzo biedny zrobię? No nie. Moi drodzy, straciłem 75 złotych monet. Przez misklik tak zwany. No nie wierzę w to, no ale dobra, lecimy dalej. Będziemy musieli teraz ciułać te złote monety. Dzięki, fajny sucharek, pozdrawiam. Marcel, Brot, super odcinek, dzięki za łapkę, Marcelu. O, dobra, od razu lecimy tutaj z papryczką. Nagrasz Geometry Dash na Steama lub kup na sklep Play i też jest darmowa wersja. Pomyślę nad tym. Słuchajcie, dajcie mi jeszcze chwilę czasu, no myślę, że nowe gry będziemy też grali, ale to jeszcze trzeba tutaj zakończyć niektóre serie tak naprawdę. Dobra, 27 level, nie jest źle. Może być tylko lepiej, także się cieszę bardzo. Pozdrawiam. Brot, mój kuzyn jest już chyba w 7. cave'ie. No to super, Mateuszu, gratuluję. Gratuluję, gratuluję i składam gratulacje jeszcze raz. Dobrze, no to co, moi kochani, będzie trzeba teraz tak. Udać się do gniazda. Dostaliśmy jedną złotą monetę, co prawda, ale ta gra ścina. Strasznie długo się ładuje. Wejdziemy sobie tutaj. Załadujemy sobie jedną złotą, może jakiś los jeden zrobimy, kto wie. Tu jakiś dostaliśmy, tak, widzę, że nowe wizualizacje są nowe. Okej, świnki nie załadujemy, ale możemy obejrzeć coś.
Meet the Littles. They're cute, but not too careful what they play with.
Naprawdę będzie tutaj reklama i jest jeszcze głośna. Tak być nie może. Proszę o wyciszenie BlueStacka, bo to nieładnie takie głośne reklamy. Brot, zrobisz w Kogame mapę z widzami? Jakbyś nie wiedział, to bym ci powiedział. Mega ziomie, no jak zrobić mapę? Ja nie wiem, czy bym strasznie umiał zrobić swoją planszę, także kto wie, ten wie. Nie wiem, no może byście mi wtedy pomogli, no nie wiem, zastanowię się nad tym. Natomiast my tutaj musimy dalej tutaj zrobić jakiś losik. Free roll, zobaczymy, czy coś wypadnie. No, super rzeczy wypadają. Aż się pokuszę, nawet tak zrobię.
No, powiem wam szczerze, jest moc. Są tak super wyczesane itemki, że nie wiem. Wejdźmy jeszcze, słuchajcie, do naszych sztandarów. Może wygraliśmy jakieś tam srebrne monety. Bardzo by mi było miło, jakby tak się rzeczywiście stało. Dobra, finish, ok, dostaliśmy jedną złotą gwiazdkę. No cóż, niech i tak będzie. Dobra, niech będzie i ten sztandar, moi drodzy. I myślę, że tu kolejne jakieś, z tego co wiem, kolejne jakieś eventy będą. Dobra, zagrajmy sobie jedną na szybko, moi kochani, i zobaczymy, co nam tutaj się stanie. Brot, kiedy Clash of Clans? Bartek, no myślę, że za niedługo. Dobra, wróg zaczyna. Mam nadzieję, że dużo nas... No i znowu w Czaka. Wszyscy na Czaka lecą. Co za goście, no. Dobra, zróbmy tak. W razie czego ich będziemy... Słuchajcie, może nas tutaj... Serio nie sfrizuje? Ani trochę nie sfrizowało. Ale bieda. Czemu... Halo, czemu te ptaki tak... Oj, coś czuję, moi drodzy, że możemy przegrać. Więc nie wiem, spróbujmy coś takiego zrobić. Chociaż nie, chyba damy radę. Damy radę. Pięknie, bombę z gry wyłączyliśmy. Chuck widzę, że w mój sztandar chce zaatakować. Okej. Myślę, że zrobimy sobie coś takiego. Subcio. I zrobimy tak. Teraz niech atakuje ten nasz, słuchajcie, przeciwnik. Dobra, widzę, że znowu mamy załadowane. Ajajaj, no to zróbmy tak. Jak mamy załadowane w sumie załadowaną papryczkę, to czemu nie? Niech tutaj walczą nasi. Dobra, lecimy prosto, prosto w sztandar będziemy bić. Oj, on tu nasz potężnie uderzy. Ale daliśmy ogólnie radę. Myślę, że ten sztandar już też za niedługo padnie. Proszę bardzo, troszkę się uleczyliśmy. I teraz walniemy w niego. No i proszę, udało się, nie jest tak źle. Uzbierałem na Paladyna. Franek, no to gratuluję ci bardzo serdecznie. Podziękowania dla ciebie. I składam serdeczne gratulacje. Oj, dwie złote gwiazdki, no niech będzie. Chociaż tyle. Zawsze to coś, prawda? Zawsze to coś. Dawid, Brot, a jak się nie ma dużego levelu na Angry Birds, to pozwalasz nadal na korzystanie? Jasne, że tak. To nie ma żadnego, nie ma nawet o czym mówić, nie ma żadnego problemu. Możecie brać ode mnie, pożyczać moje Angry Birdsy bez problemu. W każdej chwili służę pomocą. Dobra. Okej, niech się nam to powiększy i teraz jedziemy do tej jaskini.
Robimy sobie kolejny event. Zobaczymy. Mam nadzieję, że kolejne 3 gwiazdki tutaj zdobędziemy. Polecam ci grę Garry's Mod. Bardzo fajna gra, ale chyba nie na ten kanał. Pozdrawiam. Dzięki za łapkę, super, super mix. Garry'ego Moda już grałem, Garry's Moda. Wow. Watch video. O proszę, tutaj dodali tą, o proszę, opcję, że możemy obejrzeć sobie jakieś wideo. Dobra, niech tak będzie. Możemy jeszcze więcej obrażeń dostać, ale to nie ma sensu. Myślę, że na razie jest ok. Na razie powinniśmy dać radę. Ile tu jest? Uuu, aż się prosi, moi drodzy, o expy. Aż się prosi. Bardzo ładnie. Bardzo, bardzo ładnie. Ok. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Brot, zrób live z Kogamy, proszę. Arturze, pomyślę nad tym. Spokojna głowa. Dobra. Cyk. Udało nam się ich tutaj wyłączyć i myślę, że 28 level będzie w tym odcinku już w końcu zdobyty. W końcu będziemy mieli ten level. Ten level, na który tak czekaliśmy. Zróbmy tak. No widzę, że... Ajajajajaj, ale nam brakło, ale nam brakło, ale damy radę. Spokojnie. Brod, jednak mnie posłuchałeś, a Tadeuszu, z czym cię posłuchałem, bo już zapomniałem, musisz mi przypomnieć. Dobra. Atakujemy tutaj, piękny, piękny przesiew zrobiliśmy. I myślę, że o, już prawie do levelu, już prawie. Ale się nie mogę doczekać. Kolejny level, więc ptaszki będą mocniejsze. Okej, co teraz? Robimy tak. Bomba wcale nie jest takie duże obrażenia, nie ma wcale. Troszkę szkoda, no ale niech będzie. Jak piroman nazywa wybuchową... No, jak piroman nazywa wybuchową dziewczynę? Laską dynamitu. Co mówi kula do postrzelonego, znam cię na wylot. <laughs> Ale suchary, normalnie, moi drodzy, wy to macie żarty. Dobra, lecimy. Adrian, ty to masz sucharki. Adam, ja dałem 163 łapkę. Wow, dziękuję wam w ogóle za tyle łapek w górę. Zapraszam was, słuchajcie, do łapkowania filmu. Dobra, tu robimy tak.
Pięknie, papryczka już załadowana i myślę, że level już też będzie. Jeszcze nam troszkę brakło, no nie. I zrób live, w którym zbierzesz wszystkie esencje i dasz co ty na to. Adam, no myślę, że warto by było zrobić taki odcinek, będzie on dość długi, ale możemy tak sobie porozmawiać przynajmniej wtedy. Jak najbardziej, czemu nie? To jest dobry pomysł. Dobra. Okej, przynajmniej dwie świnki wyłączyliśmy z gry. Zrobimy w sumie tak. Okej, i teraz tak. Pięknie. No i teraz już musi być level. Teraz już na pewno będzie level. Tak, słuchajcie, 28, super. Zwiększone życie i obrażenia naszych Angry Birdsów. Bardzo mnie to cieszy. Robimy sobie coś takiego. I tak. No i papryczka znowu załadowana, także wszystko leci tak jak należy. A zrobisz kanał taki trochę straszniejszy i nagrasz FNAFa? Jest już kanał Brot Games i tam najprawdopodobniej będą te trafiały takie gry. No póki co na razie innych nie planuję. No, słuchajcie. Dobra, pięknie. Udało nam się rozprawić tutaj z tymi przeciwnikami. Expy lecą jak szalone. No i co? Będziemy tutaj sobie, myślę, przejdziemy ten etap. Tutaj lecimy tak. O, fajnie, że krytyki weszły, to mnie bardzo cieszy. No i powinno być dobrze, powinno być dobrze. Kraft, Brot, jesteś moim najlepszym youtuberem i jesteś bardzo miły i bardzo, bardzo fajny. Szkoda, bym ci nawet 100 miliardów subów dał. Dzięki, <laughs> bardzo mi miło. Fajnie by było mieć tyle subskrypcji, no ale to, wiecie, nie wszystko można mieć od razu. Dobra, no tego pana tutaj zestrzeliliśmy. Ale dzięki za ciepłe słowa, bardzo mi jest miło. Brot, w 100. odcinku zrób pełno roli i nagraj go tak, żeby trwał jedną godzinę. Ojejku, Pawle, no pomyślę nad tym, no ale to będzie strasznie długo trwało, jeżeli tyle miałbym robić tych roli. No nie wiem, zastanowimy się nad tym. Nie mam tyle w sumie złotych monet, żeby robić te role, bo już straciłem w tym odcinku. Straszny fail. Więc trochę mi przykro, trochę mi smutno, jakby nie było. Ale za to expy strasznie fajnie sobie nafarmimy. Oj, co mnie tu tak atakuje? A, to ich zaraza. Dobra, może się troszkę uleczymy dzięki temu. Przydałoby się. O właśnie. Bardzo ładnie. Cieszy mnie to. No, troszkę się hilnęliśmy i przez to dostajemy jeszcze doświadczenia, więc bardzo fajnie. Dziękuję za łapkę, Pawle, bardzo mi miło. Ojejku, jest tu kapitan piratów, musimy coś z nim zrobić.
Od razu do niego strzelamy. Dobrze. Zróbmy tak i też go sobie tutaj wyleczymy. Pięknie. I tego tutaj jeszcze zestrzelimy. Bardzo ładnie. I papryczka nam się za... Oj, jeszcze mi te... A, mam odporność. No i tyle w temacie, słuchajcie. Tyle w temacie, mam odporność na to. Także nic mi nie zrobisz. Ale za to mamy tu dużo doświadczenia. Dziękuję za łapkę i może otwieraj te wiadomości pomiędzy odcinkami. No w sumie padło taki pomysł, padł właśnie od was, żebym po prostu otwierał gdzieś w trakcie jakiś inny filmik zrobić z samego otwierania. Więc może coś takiego pomyślę i zobaczymy, coś takiego zrobimy. Samo otwieranie wiadomości i przyjmowanie ich, bo wiem, że dzięki temu też wy dostaniecie coś, więc warto by było zrobić coś takiego. No i trochę nam tu obrażeń zadadzą. Ale w sumie nie tak dużo jak myśleliśmy. Dobra, zestrzelmy go. Pięknie, no ładnie poszło. Wszystkie świnki tutaj zestrzelone. No i został ostatni tutaj, ostatni bastion świnek. Lecimy w ten sposób. Pięknie, mamy teraz paprykę. Ona się rozejdzie. Uuu, zostawcie mi czaka, na litość boską, ludzie. Znaczy świnki, zostawcie mnie. Zostawcie mi tego czaka. Dobra. Pięknie, no to ładnie pozamiataliśmy wszystko za jednym razem. Ciekawe, czy uda mi się, słuchajcie, trzymajcie kciuki teraz, czy mi się uda wylosować za pierwszym razem ten item. Ciekawe, ile punktów dostaliśmy. No nie, nie jest taki zły wynik. Mapę dostaniemy. Chyba to jest ta mapa, co ma ten bomba tutaj w ręku. Tak mi się wydaje. No nie mogę jej wylosować, ale mamy pecha teraz. No, w końcu się udało. Dobrze, mamy mapę, kolejny artefakt do kolekcji, kolejny item, moi drodzy. Ja wam... O, level, proszę bardzo. Atak 3 złote monety, bardzo ładnie. Który tu miejsce miałem? O, i piąte. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. No i tyle, dziękuję i napiszcie komentarz. Trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa, cześć moi drodzy.